Dzień dobry, dzień dobry. Popatrzmy na jedną własność, która będzie nam łączyła, będzie dotyczyła tak naprawdę iloczynu skalarnego. Zobaczcie, jeżeli mamy w układzie współrzędnych jakiś wektor, powiedzmy mamy tutaj jakiś wektor, nazwijmy go sobie u, prawda? I powiedzmy, że ten wektor u to jest wektor o współrzędnych a, b. To zobaczcie, mamy dwie rzeczy. Przede wszystkim długość, czyli wartość tego wektora u, to będzie nic innego jak a kwadrat plus b kwadrat i to wszystko pod pierwiastkiem. Tutaj działa twierdzenie Pitagorasa. Ale teraz zobaczcie. Przypomnijmy sobie, jak działa iloczyn skalarny. Spróbujmy policzyć iloczyn skalarny wektora u z samym sobą, czyli takie u razy u jakby, prawda? Zobaczcie, co będziemy mieli? No jak działa iloczyn skalarny? Jeżeli mieliśmy dwa wektory, mieliśmy wektor powiedzmy f o współrzędnych f1 i f2 oraz jakiś wektor, nazwijmy go g, o współrzędnych g1, g2, to iloczyn skalarny tych dwóch wektorów f i g to było co? Mnożyliśmy pierwsze współrzędne przez siebie, f1, g1 i do tego dodawaliśmy iloczyn drugich współrzędnych, f2, g2. Zobaczcie, tutaj znowu działamy na wektorach dwuwymiarowych, no bo tak najłatwiej nam jest to narysować, ale tak naprawdę to wszystko można by przenieść na dowolną liczbę współrzędnych, na n współrzędnych. Przeniesie się to dokładnie tak samo, tylko po prostu trzeba napisać n współrzędnych. I teraz patrzcie, iloczyn skalarny wektora u z sobą to będzie iloczyn skalarny wektora AB razy wektor AB, prawda? No i zobaczcie, czyli to będzie nic innego jak a kwadrat plus b kwadrat. I zobaczcie, jaka z tego wychodzi równość. Wychodzi z tego równość, że iloczyn skalarny wektora u z samym sobą to jest nic innego jak długość u do kwadratu. Czyli zobaczcie, jak pomnożę u z u, ale skalarnie, to jest tak samo jakbym wziął długość wektora i pomnożył ją jakby przez siebie. Prawda? Zobaczcie, tutaj ta wartość bezwzględna, która symbolizuje długość, tak naprawdę jest do niczego niepotrzebna i możemy to w ten sposób właśnie zamieniać. Fajna własność, która nam mówi jakby, że iloczyn skalarny wektora samego sobie i iloczyn długości tego wektora samego z sobą to da nam to samo. Oczywiście, jeżeli te dwa wektory są różne, to tak już nie będzie, ale o tym to może nie teraz. Popatrzcie, ciekawa, ważna własność, która czasami się przydaje i w wielu sytuacjach jest tak naprawdę bardzo, bardzo przydatna. Dzięki, popatrzcie, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!